Witam w dziewiątym odcinku.
Ja również witam w dziewiątym odcinku.
A ty masz... Czemu ty masz takie przestoje? Nie wiem, źle mnie słyszysz, czy co?
Na początku źle cię słyszę. Właśnie. I na ślepo mówię.
Aha, okej, no dobra.
<laughs> Na początku mam takiego laga, później normalnie słyszę. Nie wiem.
Dobra, moment, bo coś mi się tutaj zlagowało. Okej. Yy...
Szczerze mówiąc, to ci powiem, że ta część Koda jest chyba jedną z bardziej niedocenionych, nie?
No, było dużo... A gdzie ty jesteś tu? Było dużo właśnie...
Patrz, patrz to, patrz. Gleba śmieciu.
To nie jest wojna, to morderstwo. Ale w sumie Czernow też miał rację, nie?
No. Ale dostał szwab ode mnie prosto w łepek.
Bo wojna to jest praktycznie między cywilizowanymi narodami, nie? Na jakichś tam zasadach.
No.
Nie to, że wojna i każdy się zabija i tak dalej. Wiadomo, no. Nie wiem tam.
Ale skąd mogłem wiedzieć, czy ten szwab już właśnie nie zabił już tak z dziesięć Żydów na przykład, nie?
No też, nie?
A to jest w ogóle gra, każdy, każdy szwab ma taki sam ryj.
<laughs>
Tak samo byś jednego zabijał.
Dokładnie tak. Zresztą to jest tylko gra.
Chcesz dubeltówkę? Co tam jest w rogu?
Mam Pepeję.
No to nie, to ja sobie wezmę. Oj, nie wziąłem karty śmierci chyba w poprzedniej rundzie.
No chyba nie.
Aż znowu zapomniałem.
A tam.
Skąd mnie tutaj obił? O ty skubańcu jeden ty.
O kurde.
Patrz skubańca, gdzie uciekasz? Może urządzimy sobie jakiś Oktoberbest macie.
Oktoberfest. <laughs> Fajnie to brzmi, nie? Oktoberfest.
No.
<laughs> Oktoberfest. Ale z tego leję.
<laughs>
Czernowa trochę tutaj uszkodziłem.
O, ale dostałem tej!
No, słyszałem taki pył. To byłeś ty?
No, a jak poleciałem, byś to widział. Dzięki. Tutaj jest karta śmierci na dole.
Okej. Kurde, strzelają z pancerszreków, co to są za...
Jełopy. Tu już jest ostateczność normalnie.
Ich obrona ostateczna to jest taka żenująca, że naprawdę.
No, bez kitu.
Ach.
Ja już schodzę na dół, nie wiem jak ty, nie?
No ja też, tylko nie wiem którędy, ale to sobie zejdę tędy. Okej.
Ale ty widzę.
Ja jeszcze tu Niemców mam do zabicia, ty ich pomijasz.
Ej, ja dołem biłem.
Co to było? Przyniosło mnie, czaisz to?
Ta?
No, przyniosło mnie do ciebie.
No to ciesz się.
Zwałka taka lekka.
Kurczę, ty zasrany bocie. Znowu mi przebieg tej. Nie, teraz ja failuję.
Kurde, no co jest? Co się z nami dzieje? Dobra, ja teraz Mosina odpalam. Jeden. No kurde, i znowu mi go zdjął.
Wszyscy leżą. Bo nie będę już latał z tą dubeltówką.
Ale dostałem teraz od Niemca. Weź, wyciągnij ten hełmik. O, dziękuję bardzo.
Hełmik. Niemcy mają takie śmieszne hełmy.
Zasumani naziści.
Cwele, geje, pedały. Może trochę źle się wyraziłem, nie?
Też.
Ale to już są emocje.
Możliwe.
Chociaż wszystko to to samo, prawie. Ty na co czekasz?
Trzymać czołgów. Nie, tu nie mogę jechać. Znaczy nie, że jechać, tylko nie mogę. O, przejechał go czołgiem. <clears throat>
<laughs> Taka śmierć też, nie?
Jaka?
Kiedyś oglądałem taki film, gdzie jakiś koleś nie chciał mówić. Położyli mu nogi pod gąsienicę.
O kurde.
No. <laughs> Dalej to chyba już ci nie muszę mówić. Ja się nie pamiętam, jak ten film się nazywał.
Uratował się? <laughs>
No, tak go wgnietli na tej pustyni w piasek tej.
Jak koleś mówi... Jak koleś mówi tak. Y, będziesz grał główną rolę w filmie.
Chodź, ubijemy sobie trochę Niemców.
A on mówi tak? A jaki to będzie film? No jesteś tam, tam i tam. On mówi, aha. To bardzo ciekawe.
Ooo, zostaw mi ich, patrz, pa.
A na końcu... No.
No kurde, myślałem...
<laughs> Headshoty się sypią.
Bohater ratuje się na końcu? Nie, przejeżdża cię tramwaj.
<laughs>
Teraz ja ci zrobię egzekucję, jakbym mógł. Roztwieraj to, Czernow. A, siła. Myślałem, że mu z kolby chce dać.
Deskę wsadził, jest kozak.
Ej, mi znika ta deska, a to zniknęła mi deska.
No dalej. A mi nie.
Tam co tu jest? No kurde, ej, mnie, mnie ciągle przenosi.
Metro. No i dobrze.
Dobra, ty idziesz prawą, ja lewą?
Nie, idziemy obydwoje lewą.
Aj, czemu? Źle mi się strzela.
I teraz właśnie Hitler w ostateczności coś robi. Niektórzy już powinni wiedzieć. Z lekcji historii. Bo chyba w duchu wiesz, nie? Co robili Niemcy? Z tunelami.
Ta.
Dubeltuwa. Szczerze mówiąc, nie słyszałem, żeby na wojnie używali dubeltówek.
Ym, no ja też nic za bardzo nie słyszałem.
No bardziej Mosiny, Kar, nie?
Ta. A jeszcze powrócę do tego S T G.
Mhm.
Broń nazywała się, pełna nazwa broni to był Sturm, Sturmgewehr.
Szturm, coś tam. No, Sturmgewehr. I to znaczyło broń, broń szturmowa, się pamiętam.
Ta, i
Nie, karabin. Coś takiego.
ten karabin był robiony ogólnie przed... Pokazali projekt karabinu Hitlerowi. Hitler powiedział, że nie, nie zgadza się na to, bo wystarczy im M P czterdzieści i kar.
No.
No to naukowcy, naukowcy robili ten karabin, produkowali w, przed, w tajemnicy przed Hitlerem.
A jak mu dopiero...
I jak Hitler zobaczył, jak bardzo zmienia w ogóle bieg wojny yy, na polach bitwy, to postanowił to wziąć jako produkcję masową, ale no zbyt późno to zrobił.
Jak strzela i T P N. No, w czterdziestym czwartym już to było.
No, a to już no schyłek końca wojny, nie? Okej.
No tutaj po prostu sobie zabijamy. <laughs>
Okay.
O właśnie. Teraz to się dzieje. Ogólnie.
Teraz widzimy jakieś hałasy. Znaczy widzimy hałasy, tak. Słyszymy hałasy, widzimy trzęsienia.
No ogólnie trzęsienia, no to... <laughs> To wiesz, może być różne. O, widzicie?
Złoty Bóg.
Co już się dzieje? Płynie woda.
Zatapiali właśnie tunele.
Tunele.
Po to, żeby... Nie, nie, żeby nie doszli, to już był tak... Kurde...
Zdesperowany był po prostu.
O właśnie, to była desperacka obrona, właśnie tego słowa szukałem przez dwa odcinki. Już była tak desperacka obrona, że robili co mogli, wysyłali dzieci, starców, wszystkich S S wysyłali na obronę Berlina.
Rannych wszystkich tam jak szło. No dobra. To już był dziewiąty czy ósmy?
Dziewiąty.
Dziewiąty. Tracę rachubę, tak jak ty. No to co? Dziękujemy wam za obejrzenie, nie? Ogólnie.
Dzięki również. Na razie.
No łapa.